Cześć! Jesteśmy w pięknym miejscu na spacerze. E, tam jest niedaleko rzeczka, ale e, na razie cóż, Gloria chce iść do mamy, do mamy. Tylko tak się do Was na chwilę odzywam, bo nie wzięłam aparatu. W sumie tak stwierdziłam, że się z komórki przywitam, bo jest tu ładnie. Może Wam jeszcze nagram coś, ale jest... <laughs> dzisiaj nie wzięłam aparatu, więc za dużego vloga z tego miejsca raczej nie będzie. Szukamy oznak wiosny, prawda? No. Dobra, a co to jest za szukanie? Ty walisz patykiem w drzewo. To, to, co to ma być? No, znaleźliśmy norę, jakąś dziurę, a Laura nie wiem, co robi. Laura wali patykiem w drzewo. Co ty chcesz zrobić? A te nasionka? Nasionka. No tak. No tak, jeszcze idziemy powolutku, bo czekamy na Dawida, bo Dawid jeszcze coś tam musiał podjechać i zaraz może ruszymy szybciej.
Tata. Tata. Taty.
Tak, taty! Tata przyjdzie zaraz. Ale ładnie. A rzeczka jest e, tutaj niżej, tylko nie zbliżam się na razie, bo nie chcę, żeby mi Gloria już na początku wycieczki wpadła. <laughs> Może nie wpadnie wcale, ale no na razie jeszcze jesteśmy w oddali. Kawałek, kawałek od rzeczki, a tutaj idziemy sobie e, no, chodniczkiem, takim, taką dróżką polną. Pokaż, co masz? B? Gloria znalazła muszlę.
Nie.
Nie to, mhm.
Nie, mama mi.
Do mamy, no właśnie.
Mama mam nogę czy co?
Zobaczcie, rzeczka i to jest tutaj, a tu jest miasto i tutaj też są bloki i miasto, więc to jest tak niesamowite. Jesteśmy w środku miasta, a zupełnie nie wygląda. Oho, Glorcia! Cześć, cześć. Wczoraj byliśmy na działce na chwilę, nie nagrywałam wam, ale porobiliśmy kilka rzeczy. Już prawie mamy rozebrany kompostownik, rozebraliśmy barierkę z balkonu, no bo trzeba ją zrobić nową tam, albo w ogóle inny balkon. Mamy pomysł na fajny balkon, ale zobaczymy, co wyjdzie. No a dzisiaj być może się wybierzemy z Laurą na, mm, jak to się nazywa, giełda minerałów? Coś takiego. Laura lubi kamienie. I tam są jakieś kamienie, można nawet swój kamyk rozciąć. Może weźmiemy któryś z Laury kamieni. Nie wiem, czy one są wystarczająco duże, żeby je rozciąć, ale no zobaczymy. Może weźmiemy jakiś kamień. To będzie ciekawe, co tam w środku jest.
No, a ja w ogóle sobie tutaj przygotowałam mm, ziemniaki. Tu, tu, tu. W ogóle dziś pięknie słońce świeci, zapowiada się fajny dzień. I zrobię takie szybkie curry, takie bardziej gęste. Mam kalafior, mam ziemniaki i być może jeszcze mam jakąś fasolkę szparagową zamrożoną, tak żeby było jedzenie jakieś na obiad. No i tak. Oczywiście Glorka wstała mi wcześniej, ale no jakoś tam ogarniamy, jakoś tam ogarniamy, da się żyć.
Ooh, I'm gonna pull up shawty to the side. She keep coming at me every day and night. When I left in my life started feeling right. Yeah, yeah, ooh. These days I do anything I like. Grinding for this life every day and night. When I left, I told them I would get it right. Yeah, yeah, break bread and break hearts. Don't get me started now. Break up, you break down. I'm getting money now. Fuck love, I
Dobra, mam jeszcze trochę brokuła jakiegoś zmęczonego życiem. Będzie trochę in, innego koloru, to bardzo dobrze. I zaraz jeszcze wydobędę kalafior z zamrażalnika. I później mleczko kokosowe. No, wygrzewałam jeszcze trochę fasoli szparagowej z zamrażalnika, dodałam troszkę jeszcze wody. Yy, zastanawiam się, czy to później zagęścić mąką, bo tak jak Wam mówiłam, chciałabym, żeby to było gęste. No, ale wygląda, pachnie super. Yy, wygląda dobrze, jeszcze trochę doprawić solą, <clears throat> pieprzem, bo ja używam tej najmniej ostrej pasty curry.
thing I like.
No.
Grinding for this life every day and night. When I left, I told them I would get it right. Yeah, yeah, whip a Tesla off the fucking lot. I got hella bands on me. Fuck a sing along. They don't ever bang on me while I got this Glock.
O, to megalodona, to są też takiego wielkiego rekina.
I'm flipping big bags and a fresh cash, no tic tacs. My life look like Six Flags, they big mad, I know that. Bitch, I'm from the V, so you know my fit on drip, drip, drip. Say, c'est la vie, when I hit that bitch, then tip, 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 yeah. I got too much on my mental, cause I done made it out of Central. Now I'm the one they shorty into. But I can't ever love a bitch like, ooh. I'm gonna pull a shorty to the side. She keep coming at me every day and night. When I left in my life started feeling
Wiecie co, wróciliśmy z targów, ale właśnie widzę, że jestem brudna, muszę tą bluzę wyrzucić. Ostatnio jakoś się czymś upaprałam i
Właśnie przed, przed chwilą albo przed Dwoma
No, no dłużej już zdążyliśmy zjeść, wyszło mi pyszne to curry, zdążyliśmy zjeść, ja już robię teraz naleśniki. Zresztą Laura zrobiła tu część ciasta, no muszę tą bluzę wywalić, przebrałam się w nią, bo mnie Gloria oblała kawą. I no ale widzę, że to jednak, to już nie zejdzie, to już jest do wyrzucenia, ale chciałam Wam opowiedzieć o targach, że zrobiłam Wam tam jakieś malusieńkie przebitki, natomiast na targach było można kupić e, na sztuki skamieniałą kupę żółwia jakiegoś tam, e, czterdzieści złotych za e, jeden egzemplarz. Gdzieś Wam wrzucę zdjęcie. No, ale ogólnie było dużo skamieniałości i myślałam, że skamieniałości jest dużo pięknych.
I dużo kamieni.
Później Wam pokażę, co Laura sobie wybrała, bo Laura się troszkę obłowiła.
No mamy.
Ja, do mamy idziesz? Ja szukałam kolczyków, bo była tam też biżuteria, ale
No mamy.
żadne do mnie aż tak nie przemówiły, a ja też nie noszę za dużo biżuterii. W końcu doszłam do wniosku, że chyba tak trochę na siłę szukam i dałam sobie spokój. No, a jeszcze tu chciałam Wam pokazać, jaki Laura zrobiła fajny obrazek, bo tam był taki kącik, bardzo fajny kącik, można było sobie robić biżuterię, znaczy dla dzieci. Biżuterię, malować, z ciastoliny, coś tam wyklejać i takie były przygotowane rzeczy właśnie około dinozaurowe, e, takie skamienili, skamieliny, w tych tematach był ten kącik zabaw i właśnie Laura zrobiła, aparat mi się wyłączył, no że ja i tak bym w tym nie chodziła, e, albo no bym założyła tak kilka razy, no nie wiem, może kiedyś się jeszcze bardziej przeproszę z biżuterią i będę więcej nosić. E, Ale to, co mnie zaskoczyło, to że skamieliny, w sensie takie duże jakieś takie skamieliny, no to są drogie, ale takie zęby na przykład, pełno zębów, jakichś odbitek roślin, jakichś tych skamielin takich jakby skorupek. Tego było pełno, za kilka złotych można sobie było kupić.
I nawet były tam, tam szkielety mozaura i rekina.
Sz-, z mo-, tak, tak, zęby mozozaura, rekina. Całkiem nie tak drogo, wiecie, chodzą.
I jeszcze jakiegoś innego największego rekina.
Myślałam, że to są takie unikaty, że wiecie, no zna-, zdobyć takie, że w muzeum nie dotykać, a tutaj pełno tego leżało, takie zęby, takie zęby, nic tylko brać. Pazurów raptora nie było. Możliwe, że to są te unikaty, ale był też taki szkielet takiego, podobno to jakiś krokodyl. Pan nam nie pozwolił dotykać, bo kosztował czternaście tysięcy złotych, żeby nie spadł. To było takie jakby zachowane z zębami, ale była też taka jakby czaszka mozozaura. No to kuźwa, ma czaszka mozozaura? Ja nie wiem, czy to było naprawdę, czy oni coś tam...
To było naprawdę.
To było... Wiem, ale nie wiem, czy to były prawdziwe y, szczątki, czy to było odtworzone, czy oni ściemniali z tym, no... Nie wiem, nie wiem. Nie sądziłam, że tak łatwo są dostępne takie szkielety z dinozaura, no. No, ale obrazek chciałam Wam pokazać. Mogę, Laura, pokazać Twój obrazek?
Yy, tylko że jest naprawiony, jest, został naprawiony, bo tutaj miał wypadek, jak wracaliśmy i musieliśmy diplodoka posklejać. To jest mięso dla tego pana. No i taki ten obrazek. A to w ogóle są gipsowe i te gipsowe y, dinozaury, one tam były dostępne. No dużo było tam takich fajnych gadżetów dla dzieci. Były też kamyczki do przyklejania. No fajnie tam było. Już dawać, bo już ja też mam takiego.
On mi po prostu...
Pokaż, Laura.
Ja też mam takiego.
No pokaż, pokaż co tam. Chcę pokazać, jakimi lodami się opychamy na wieczór. Mamy taki mi mini big milky.
One są mini.
I co, dobre były? Laura już próbowała dzisiaj śmietankowego, a teraz spróbujemy czekoladowe.
Śmietankowe.
Cześć, witajcie w poniedziałek. Jest, słuchajcie, szósta piętnaście. <laughs> Idę do pracy, ale mam dobry humor, jak widzicie, bo ptaszki śpiewają, słońce świeci, jest tak wiosennie, że nawet nie będę marudzić, że idę do biura, bo tak naprawdę to jak jest tak ładnie, to raz na czas naprawdę można się wybrać, szczególnie, że w biurze mogę pracować wcześniej niż w domu. W domu to najwcześniej od siódmej mogę pracować, a w biurze to mogę przyjść naprawdę o jakichś porach dziwnych. Więc dlatego taka <laughs> pora. A dziś się wyspałam jeszcze na dodatek, bo dziś Dawid wstawał do Glorii. Chociaż tam coś kątem ucha słyszałam, chyba ze dwa razy wstał. Ale no, ale to nie to samo, jak trzeba wstać, nalać wody i tak dalej, więc fajnie. Po pracy idziemy na basen z Laurą. Dzisiaj chyba się uda wszystkim nam wybrać, bo ostatnio były takie plany, ale to Glorka, to ja, to coś tam. Ciągle tam coś wychodziło, a dzisiaj chyba się uda e, nam wszystkim zebrać. Powiem wam, że jest chłodno. <laughs> Ubrałam się już tak we wiosenny płaszcz, ale ponieważ szybko idę, to aż tak mi chłód nie doskwiera. Natomiast jak wyszłam, to tak, no spodziewałam się tego. Natomiast jak będę wracać, to już pewnie będzie ładnie. No. No i tak, no i wiosna idzie. No bardzo się cieszę. Ptaki się drą. Moja ulubiona pora roku, wiosna. A dzisiaj w radiu mówili, że jest Dzień Wagarowicza w ogóle. Chodziliście na wagary? No, jak możecie się domyśleć, ja jako dziecko nauczycielki byłam w niekomfortowej sytuacji, jak chodziło o wagary. E, z mamą miałam ustalone, że mogę iść jak wszyscy idą. E, a jak nie wszyscy szli, to średnio. E, nie za bardzo wypada chodzić dziecko nauczyciela na wagary. Ja sama też nie lubiłam chodzić na wagary. E, ja zawsze jak chciałam mieć tak zwane wolne, no to dosyć miałam fajny z mamą układ. Wie, że jak chciałam mieć wolne, to mogłam ją poprosić i ona mnie zwalniała. Tam czy tam. Oczywiście nie, nie było to często, no bo Chodziłam też do szkoły, ale fajne było to, że jak już bardzo, bardzo nie chciałam iść do szkoły, to czasem tam mi właśnie napisała zwolnienie i po prostu siedziałam sobie w domu. Najlepsza opcja, a nie gdzieś łazić, wiecie, po krzokach, chować się. To, to jakby, jakby nie, nie moja, nie moja bajka. Ja zawsze jak mam odpocząć, to odpoczywam w domu. Najlepiej. No. O Jezu, dobra, bo mi chyba ręka, jednak ręka mi zamarza, jak, <laughs> jak tak trzymam aparat. Ach, odezwę się pewnie po południu albo jutro, nie wiem, ale lubię do Was mówić rano, jak idę do pracy, nie wiem, jakaś taka jest, e, jakaś jest taka, nie wiem, lubię jakoś. Chciałam Wam jeszcze pokazać tu to za mną, to jest fontanna. I jedną z oznak wiosny w Krakowie jest to, że włączają fontanny. Jeszcze nie jest włączona, więc jeszcze aż takiej wiosny to nie ma. Jest przykryta świerkiem. No. Ciekawe, kiedy ją uruchomią. <clears throat> Cześć, cześć, już po pracy. Jednak fantastycznie jest zacząć wcześniej. Jest piętnasta i zaraz odbiorę Laurę i zastanawiam się, jak uczcić z dziewczynami pierwszy dzień wiosny. Może pójdziemy na jakiś plac zabaw. Myślałam o lodach, ale chciałabym jednak dochodzić ten marzec do pracy, więc może lody nie. No nie wiem, jak coś wymyślę, to wam pokażę. No idziemy na lody, ale do kawiarni.
Pani.
Czyli powinny się dzieci nie rozchorować.